W sobotę w miejscowości Cienia pod Błaszkami wybuchł pożar budynku mieszkalnego.
Kiedy dostaliśmy zgłoszenie i przyjechały jednostki, budynek był cały w ogniu. Był to budynek drewniany w miejscowości Cienia, gmina Błaszki. Pozostało nam tylko dogasić ten pożar. Budynku niestety nie udało się uratować. Był cały w ogniu w chwili przybycia pierwszych jednostek ochrony przeciwpożarowej. Według Państwowej Straży Pożarnej najprawdopodobniej była to utrata izolacyjności przewodów elektrycznych. dwanaście jednostek Straży Pożarnych brało udział. Z tego dwie jednostki Państwowej Straży Pożarnej, pozostałe jednostki były to Ochotnicze Straże Pożarne. Szczęśliwie mieszkaniec tego budynku był poza domostwem, przyszedł dopiero później, kiedy już był pożar rozwinięty.
W niedzielę około godziny czternastej na zbiorniku Próba doszło do tragicznego w skutkach zdarzenia. trzydziestopięcioletni mężczyzna utonął. Mimo długiej reanimacji nie udało się go uratować.
Mieliśmy zgłoszenie, że jeden z mężczyzn zanurzył się pod wodę i nie wypływał. Natychmiast udało się zastępy samochodów z jednostki ratowniczo-gaśniczej Komendy Powiatowej. Członkowie grupy wodno-nurkowej od razu przystąpili do przeszukiwania zbiornika. Odnaleźliśmy ciało, przystąpiono do resuscytacji. Nie udało się uratować człowieka. Zwracam się z apelem do wszystkich, którzy wypoczywają na zbiornikach wodnych, żeby korzystali wyłącznie z tych miejsc strzeżonych. Rozwaga jest bardzo ważna i nie przecenianie swoich umiejętności.